Oprócz tej pokuty mam sobie nadawać różne pokuty, mam wykorzystywać różne sytuacje w życiu, na przykład cierpienie, chorobę, ból, kłopoty, żeby Panu Bogu to ofiarować również jako pokutę za moje grzechy. Bo przecież tych kilka zdrowasiek, które my odprawiamy często jako pokutę, to trudno powiedzieć, żeby one wyrównały nasze grzechy. Oczywiście te grzechy, jeśli w ogóle można mówić o jakimś wyrównaniu, to męka, śmierć, cierpienie Pana Jezusa wyrównuje. Ale my mamy się w to włączyć właśnie naszą osobistą pokutą, naszym osobistym zadośćuczynieniem. Oprócz tego, co nam ksiądz zadał. Dodatkowo, ponad to. A więc widzicie, sakrament pokuty nas mobilizuje do pracy nad sobą, do przyjmowania całej nauki Pana Jezusa. Również tej trudnej nauki o ludzkim grzechu, o ludzkiej skłonności do złego. I dopiero teraz, jak ja to zrobiłem, robię często, na przykład kilka razy w roku, bo zakładam, że taki świecki katolik nie musi chodzić co 2 tygodnie do spowiedzi, bo tak jak mówię, to byście zamęczyli też księży. Nie da rady się tego tak zrobić w praktyce, ale tak co 2-3 miesiące to jest takie minimum dla człowieka, który co niedzielę na przykład chce być u Komunii Świętej, na mszy świętej. To co 2-3 miesiące po dobrym rachunku sumienia idę do spowiedzi, dobrze przygotowany, żeby ksiądz nie zajmować też jakoś bardzo dużo czasu tej spowiedzią. Ja się sam muszę przygotować dobrze, wtedy to jest też sprawne, wyznaję grzechy. Ksiądz jak widzi, że trzeba w czymś podpowiedzieć, coś doradzić, to podpowie i zada pokutę, da rozgrzeszenie i mogę spokojnie znowu, pracując nad sobą, uczestniczyć w pełni we mszy świętej, gdy na niej jestem. Mogę przyjąć Pana Jezusa. I tu zwróćcie uwagę znowu, to przyjmuję Pana Jezusa. To znaczy przyjmuję? Że ja przyjmuję całą Jego naukę też. Dlatego na przykład człowiek, który mówi tak, a co to? Znaczy on sam to nawet nie musi robić, ale mówi, Kościół niech się tutaj nie mądrzy, jak ktoś ma problemy, to może sobie zabić dziecko nienarodzone i koniec, a co tam? On sam tego nie zrobił, ale on ma takie poglądy. Czyli nie przyjmuje nauki Pana Jezusa i Kościoła. Czyli nie wolno mu przystępować do Komunii Świętej. Bo on nie przyjmuje nauki Pana Jezusa. A jeśli nie przyjmuje nauki Pana Jezusa, to on nie może przyjmować Pana Jezusa też w Komunii Świętej. Nie można się sprzeciwiać nauce Pana Jezusa, a chodzić do Komunii Świętej. Jeśli Pan Jezus mówi, co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela, prawda? A ktoś jest w drugim małżeństwie, albo żyje w konkubinacie, a w tamten małżonek drugi żyje. Czyli nie zgadza się z nauką Pana Jezusa. Dlatego po pierwsze nie może dostać rozgrzeszenia, a po drugie nie może przyjmować Komunii Świętej. I nikt go z tego nie może zwolnić.
Wyjątkiem jest sytuacja, kiedy on żyje samotnie, to znaczy on w jakiś sposób dochowuje wierności. Prawda? Samotnie w tym znaczeniu dosłownym, czyli nie, że tam na boku kogoś ma, bo to nie jest żadna samotność, że on nie mieszka z nim tym razem. To jest konkubinat, wtedy to się nazywa. Nawet jakby tylko od czasu do czasu się to zdarzało. Więc jeśli on żyje naprawdę samotnie, to znaczy dochowuje przynajmniej duchowo wierności temu swojemu mężowi czy żonie, od którego odszedł, czy ona od niego odeszła z jakichś względów. Kościół nie będzie tego do końca oceniał i osądzał, to jest sprawa tajemnicy też spowiedzi. Ale żyje samotnie, dalej trwa w tej samotności, to jest możliwe, że dostaje rozgrzeszenie i może przystępować, bo całkiem nie odrzucił nauki Kościoła. Żyje w samotności, nie szuka sobie drugiej w cudzysłowie połówki, kolejnej drugiej połówki, więc jest wierny temu, co uczy Kościół i Pan Jezus. Czyli po spowiedzi może chodzić do Komunii Świętej. Ale jeśli on sobie zawarł drugie małżeństwo, już tylko zwykłe, cywilne takie, albo bez ślubu sobie żyją, udając męża i żonę, czyli konkubinat, to się nie zgadza z nauką Kościoła. I on nie może iść do Komunii Świętej. I to dotyczy każdej sprawy z tych poważnych, o których mówiłem wcześniej. Czyli jeśli ja nie przyjmuję nauki Pana Jezusa, to mnie nie wolno przyjmować Komunii Świętej. Nie wolno mi przyjmować Komunii Świętej. A jeśli ją przyjmuję, to popełniam świętokradztwo. Święty Paweł powiedział tak. Kto spożywa ciało i krew pańską niegodnie, wyrok sobie spożywa. Jaki wyrok? Potępienia. Można przyjmując Komunię Świętą skazać się na potępienie za ten grzech. Zobaczcie. I dlatego diabeł ludzi popycha. Tak jak mówię, zjadanie Pana Jezusa jest bardzo łatwe. Tak pójdziemy sobie, a co tam, co to? To nieważne, czy Kościół mówi to, czy to, a co? Ja to zjem i już. Nie? Bo mam taką ochotę, ja tak czuję, żebym chciał. To nieważne, jakie człowiek ma ochoty, tylko ważne, co uczy Kościół w imieniu Pana Boga, po to jest i ja mam być posłuszny temu. I jeśli Pan Bóg widzi to posłuszeństwo, to nawet jest gotów tego człowieka zbawić. Ale jeśli ktoś jest przekorny, jeszcze chce udowodnić swojej pysze, że on to sobie da z tym radę, on sobie sam poradzi, nie będzie mu żaden ksiądz, czy ktoś tam mówił, czy on może zjadać, czy nie może zjadać. No to sam sobie przygotowuje, tak jak powiedział święty Paweł, wyrok. I my musimy sobie z tego zdawać sprawę i też przestrzegać jako pobożni tych mniej pobożnych, co to czasem mają ochotę do nadużywania tej sfery. Albo się nie chcą w ogóle spowiadać i chcą tak sobie zjadać Pana